Cześć! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu, co czyni naszą ofertę wyjątkową, czyli zestawy do monitoringu. Przeanalizujemy kilka najważniejszych aspektów, czyli składniki, które są potrzebne do zbudowania takiego zestawu, jak w ogóle zbudować taki zestaw oraz jak wybrać ten, który będzie najbardziej pasować do Twoich potrzeb. Zacznijmy od tego, czym jest zestaw do monitoringu. Jest to zbiór kompleksowych urządzeń, które wspomogą bezpieczeństwo Waszej firmy, domu czy magazynu. Zacznijmy od tego, z czego składa się taki zestaw. Pozwolę sobie to zrobić na przykładzie jednego z lepszych zestawów, które posiadamy w naszej ofercie, marki BCS. Link w opisie. Zestaw składa się z kamer, 6, z rejestratora, dysku, switcha oraz kabla UTP. Ale zanim złożymy taki zestaw, pozwólmy sobie jeszcze omówić każdą część osobno. Na start kluczowy element każdego zestawu – rejestrator. Ale zanim to zrobimy, trzeba tutaj troszeczkę posprzątać. Co można powiedzieć o takim rejestratorze? Jego główną cechą jest gromadzenie i zapisywanie obrazu z każdej podłączonej kamery na wpiętym wcześniej dysku twardym. Rejestratory charakteryzują się różnymi cechami, które są szczególnie istotne dla użytkowników. Pierwszą z nich jest liczba dostępnych slotów na kamery. Tutaj mamy dostępny rejestrator 8-kanałowy. W związku z tym możemy połączyć 6 kamer oraz dodatkowe dwie, które możemy dokupić do tego zestawu. Kolejnymi ważnymi rzeczami jest rozdzielczość oraz funkcje inteligentne. Ważne jest to, żeby kamera i rejestrator miały kompatybilną rozdzielczość i funkcję, dzięki temu będą mogły ze sobą współpracować. Jeżeli mamy coś nagrać, najpierw potrzebujemy kamery. Sprawdźmy, co w niej takiego wyjątkowego. Zacznijmy od podkreślenia nowoczesnego designu i solidnej konstrukcji, które wyróżniają tę markę. Kluczowe cechy, które warto wyróżnić, to wysoka rozdzielczość 4 megapikseli. Chociaż kamera nie należy do segmentu premium, oferuje ona znakomitą jakość za swoją cenę, prezentując się jako doskonała opcja zrównoważenia kosztów i jakości. Wysokiej jakości przetwornik, wbudowany mikrofon oraz diody podczerwieni sięgające nawet 50 metrów. Te właściwości sprawiają, że kamera doskonale nadaje się zarówno do monitorowania wnętrz, jak i przestrzeni zewnętrznych, efektywnie działając w dzień, jak i w nocy.
Kolejnym atutem jest prosta konfiguracja. System, o którym dzisiaj mówimy, działa w standardzie IP, a urządzenia są plug and play. Oznacza to, że kamery podłączamy do switcha, switch do rejestratora i to wszystko powinno się automatycznie pojawić w panelu rejestratora. Jeszcze zanim zaczniemy rozmawiać na temat tego, jak złożyć taki zestaw, porozmawiajmy o reszcie komponentów, czyli o dysku oraz switchu. Firma Toshiba słynie na świecie z 50-letniej historii nowatorskich rozwiązań. Wysoce wytrzymałe i wysokowydajne podzespoły dysku S300 starczy na długi czas użytkowania, a Wasze dane z rejestru kamer na pewno będą na nim bezpieczne. Natomiast jeżeli chodzi o switcha, to pozwala on na zasilanie do 8 kamer za pomocą skrętki internetowej. Dodatkowo posiada dwa złącza uplink, do których podłączymy rejestrator i router z dostępem do internetu. Na początek zamontujemy dysk twardy do rejestratora. Jest to na tyle proste, że wystarczy odkręcić 4 śrubki, następnie wysunąć panel i już jesteśmy w środku. Na wstępie przykręcamy dwie śrubki na tyle, aby nie wyleciały z gwintu. Podłączamy sygnałowe i zasilające kable SATA. I wsuwamy dysk na miejsce. Na koniec podłączamy dysk i przekręcamy śrubki od spodu rejestratora. Przejdźmy zatem do następnego punktu. Zarabianie wtyczek na przewodach. Jest to jedyny krok, w którym potrzebujemy specjalistycznego sprzętu, jakim jest zaciskarka do kabli sieciowych. Zacznijmy od pozbycia się fragmentów izolacji, aby móc przygotować przewody do umieszczenia w złączce. Kolory przewodów układamy i wsuwamy do złączki, patrząc od strony styków. W przypadku wtyczek nieprzelotowych należy sprawdzić długość przewodów. Przed zaciśnięciem sprawdzamy jeszcze raz, czy na pewno wszystkie przewody ułożyły się według schematu. Do złączki powinna zostać wsunięta niewielka ilość izolacji, aby przewód został odpowiednio zaciśnięty. Przewody mamy gotowe. Teraz wypadałoby to wszystko połączyć w całość, aby powstał nam zestaw do monitoringu. Po pierwsze, podłączymy switcha do rejestratora. Należy pamiętać, aby rejestrator połączyć ze switchem za pomocą portu uplink. Teraz podłączymy pierwszą kamerę do switcha, wcześniej przygotowaną skrętką. Ważne jest to, żeby podłączyć do złącza PoE.
Podłączamy switcha do sieci z internetem. Teraz wystarczy podłączyć monitor oraz zasilanie i możemy się zabrać za konfigurowanie sprzętu. Przeprowadzimy sobie podstawową konfigurację za pomocą kreatora. Jest to najprostszy sposób, który sprawdzi się w większości prostych sieci. Najpierw wybieramy interesujący nas język i wpisujemy fabryczne hasło 1, 2, 3, 4, 5, 6. Następnie rejestrator poprosi nas o ustawienie nowego bezpiecznego hasła. Takie hasło musi się składać z minimum 9 znaków, w tym jednej wielkiej litery, jednej cyfry i jednego znaku specjalnego. Opcjonalnie możemy podać adres mailowy w przypadku utraty hasła, ale dla zapominalskich i tak zalecamy zapisanie go na kartce. Możemy również ustawić wzór odblokowania rejestratora. Następnie ustawiamy strefę czasową. Ustawienia sieciowe zostawiamy bez zmian. Pora wyszukać kamery w sieci i dodać je do rejestratora. Przełączamy na wykrytą przez rejestrator rozdzielczość monitora i jeżeli wszystko jest w porządku, potwierdzamy. Zostało nam jeszcze upewnić się, że zamontowany dysk twardy zapisuje materiał wideo. Jeżeli stan dysku jest inny niż status zwykły, należy go sformatować. Na koniec w menu odtwarzania sprawdzamy, czy wszystko się poprawnie nagrywa. W zasadzie monitoring mamy już uruchomiony. Wystarczy teraz podłączyć rejestrator do aplikacji, abyśmy mieli podgląd na całym świecie. Oczywiście tam, gdzie jest dostęp do internetu. W tym celu udajemy się do ustawień sieci. Wybieramy zakładkę P2P. Upewniamy się, że funkcja jest włączona oraz że stan urządzenia wskazuje połączenie z siecią. Mamy tutaj rejestrator z serii Point, więc pobieramy aplikację BCS Point. Jest ona dostępna za darmo na systemach iOS i Android. Uruchamiamy aplikację, akceptujemy regulamin i logujemy się za pomocą wcześniej utworzonego konta. Klikamy na jeden z pustych ekranów podglądu i wybieramy ikonę plusika. Klikamy opcję skanowania, akceptujemy prośbę o wykorzystanie aparatu i skanujemy kod z ustawień rejestratora.
Klikamy uruchom podgląd i na ekranie powinniśmy już widzieć obraz z naszych kamer. To już wszystko, jeżeli chodzi o zestaw do monitoringu. Oprócz aplikacji mobilnej jest dostępna także aplikacja na komputery stacjonarne, która również posiada dostęp do podglądu na żywo oraz do wcześniejszych nagrań. Oprócz tego aplikacja daje możliwość skonfigurowania urządzeń BCS. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że wiedza, którą próbowałem przekazać w tym filmiku, do czegoś Wam się przyda. Ja zapraszam do naszych social mediów i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.